Przedstawiamy nowe e-pole, platformę internetową, która jest połączeniem programu partnerskiego z ogromną bazą fachowej wiedzy. Aby skorzystać ze wszystkich funkcjonalności serwisu, wystarczy zarejestrować się na stronie e myślnik pole kropka p l. Każdy użytkownik otrzymuje dostęp do filmowych materiałów szkoleniowych oraz wysoce specjalistycznych artykułów, obejmujących swoim zakresem hodowlę zwierząt, uprawę i ochronę roślin, prawo, ubezpieczenia, podatki i wiele innych. Biorąc udział w quizach dostępnych po obejrzeniu materiałów filmowych, zbierasz punkty, a punkty wymieniasz na atrakcyjne upominki. A i to nie wszystko. Kupując wybrane produkty Corteva AgriScience i rejestrując je na naszej platformie, zbierasz punkty premium, które później możesz wymienić na atrakcyjne nagrody. Wejdź na stronę e pole kropka p l i dowiedz się więcej. E-pole, twój partner w prowadzeniu gospodarstwa.